Dzień dobry Państwu. Jutro prawie w całej Polsce będzie ładnie, słonecznie, a chmury i przelotny deszcz i deszcz ze śniegiem tylko na południowym wschodzie. W ciągu dnia zachmurzy się też nad morzem. Od plus trzech stopni w Bieszczadach do plus dziesięciu na północnym zachodzie, a w centrum około siedmiu stopni. Sobota piętnastego marca, Maciej Orłoś, zapraszam na Teleexpress.
W warszawskim szpitalu zmarł drugi antyterrorysta ranny podczas akcji w Magdalence. Sześć osób trafiło do szpitala po zawaleniu się jednej z kamienic w Bytomiu. Tysiące osób pożegnały premiera Serbii Zorana Dżindżicia, który zginął od kul zamachowców. W Teleexpressie powiemy o orłach w auli Politechniki Warszawskiej, czyli Gali Polskich Nagród Filmowych. A na koniec podejmiemy próbę rozszyfrowania pewnej grupy społecznej zwanej Warszawką.
Po dziewięciu dniach walki o życie w warszawskim szpitalu M S W I A zmarł drugi policjant ranny w akcji w Magdalence. trzydziestosześcioletni Marian Szczucki był naczelnikiem Wydziału Zarządu Bojowego Centralnego Biura Śledczego. W policji pracował czternaście lat, od początku był antyterrorystą. Dzień po strzelaninie awansowano go na stopień nadkomisarza.
Marian Szczucki był najciężej rannym funkcjonariuszem, cały czas był nieprzytomny. Miał bardzo ciężkie uszkodzenia mózgu. Przeszedł operację neurochirurgiczną, zmarł z powodu odniesionych obrażeń. Lekarze zaprzeczają, że został odłączony od aparatury podtrzymującej życie. Tymczasem przeprowadzono już sekcję zwłok bandytów.
Lekarz stwierdził, że po przeprowadzeniu sekcji nie jest w stanie podać nawet wstępnej przyczyny zgonu. Związane to jest po prostu ze stanem tych zwłok, które były częściowo zwęglone.
Na razie nie wiadomo nie tylko, co było przyczyną śmierci bandytów, ale nie wiadomo też, czy osoby, które zginęły, to rzeczywiście poszukiwani Robert Cieślak i Igor Pikus. By zidentyfikować sprawców, lekarze muszą mieć materiał porównawczy D N A członków rodzin, a to może nie być łatwe, zwłaszcza w przypadku Igora Pikusa, byłego żołnierza służb specjalnych K G B. Jego rodzina mieszka bowiem gdzieś na Białorusi.
Zawaliła się trzypiętrowa kamienica w Bytomiu. Stało się to przed południem. W budynku było około dwudziestu osób. Spod gruzów wydobyto sześcioro mieszkańców, w tym dwoje dzieci. Nikt nie zginął.
Kilka minut po dziesiątej rozległ się huk, runęły mury kamienicy. Trzy minuty później straż pożarna rozpoczęła akcję ratunkową.
Trudno jest mówić jeszcze o przyczynach, natomiast w tej chwili widzimy skutki tego zdarzenia.
Sekundy i wyszłem z tego pokoju, poszłem do drugiego i to się zawaliło.
Najstarszy syn, piętnastoletni, był u sąsiadki na trzecim piętrze i spadł. Przywaliło go, ale, ale odkopał się sam, jest teraz w szpitalu.
Większość osób wydostała się spod gruzów o własnych siłach. Sześć trafiło do szpitala. W najgorszym stanie jest chłopak z uszkodzonym kręgosłupem.
Stan ogólny jest dobry, nie ma jakichś zagrożeń odnośnie życia.
Kamienica była przeznaczona do rozbiórki. Przyczyną wypadku mógł być zły stan techniczny budynku lub tąpnięcie.
Nic nie wskazywało na to, że może być taka, aż taka katastrofa. Nic nie wskazywało na to, żeby ściana frontowa mogła się zawalić.
Rodziny, które zostały bez dachu nad głową, dostaną mieszkania zastępcze.
W czasie prac nad projektem ustawy o radiu i telewizji działy się dziwne rzeczy, przyznał ponownie przed Sejmową Komisją Śledczą Juliusz Braun. Przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji zeznał, że Włodzimierz Czarzasty, sekretarz Rady, miał większą, większy wpływ na ustawę niż on. Juliusz Braun będzie jeszcze zeznawał we wtorek. Na ten sam dzień komisja wezwała Włodzimierza Czarzastego.
Według przewodniczącego zagadek wokół ustawy jest wiele, wyliczał znikające słowa, mowa o kompromisie między rządem a nadawcami prywatnymi. Zdaniem Juliusza Brauna takiego porozumienia nie ma. Inna tajemnica, w druku sejmowym znalazły się projekty rozporządzeń Rady, których jej członkowie nie widzieli. Przewodniczący zeznał, że spadła na niego krytyka po przyznaniu, iż jeden z zapisów ustawy może otwierać drogę do prywatyzacji jednego z kanałów telewizji polskiej.
Dopóki w ustawie był błąd, przewodniczący, no, w zasadzie był dobry. Jak błędu nie ma, przewodniczący jest zły.
Według Juliusza Brauna Włodzimierz Czarzasty miał większy od niego wpływ na ustawę o mediach. Jego wnioski w wielu przypadkach przechodziły w głosowaniach. Przewodniczący wyraził ubolewanie, że to z sekretarzem Rady, a nie z nimi całą instytucją wiceminister Aleksandra Jakubowska konsultowała autopoprawki do projektu.
W Gnieźnie zaczął się Międzynarodowy Kongres Quo Vadis Europa. Arcybiskup Henryk Muszyński nazwał go czwartym zjazdem gnieźnieńskim. Przez dwa dni pięciuset uczestników duchownych i świeckich będzie debatować o przyszłości Zjednoczonej Europy.
Uczestnicy zjazdu zgodnie podkreślają, że w jednoczącej się Europie równolegle przebiegać powinna integracja ekonomiczna i duchowa. Zdaniem arcybiskupa Józefa Życińskiego niedobrze byłoby, gdyby Polacy sprowadzili dyskusję o wstąpieniu do Unii tylko do pytań o dopłaty i korzyści ekonomiczne. Organizatorzy podkreślają, że zjazd gnieźnieński nie jest spotkaniem euroentuzjastów. Zaproszono wszystkich, którzy chcą podjąć rzetelną debatę o przyszłości i wartościach Zjednoczonej Europy. Trzy miesiące temu decyzja, dzisiaj umowa. W Warszawie podpisano wstępny kontrakt na dostawę F szesnaście i porozumienie w sprawie finansowania zakupu samolotów. Amerykanie udzielają nam pożyczki. Otwarta jest sprawa tak zwanego offsetu, czyli tego, ile zainwestują u nas. Negocjacje trwają. Muszą się zakończyć w ciągu kilkunastu tygo- tygodni, inaczej umowa będzie nieważna. Polska chce kupić czterdzieści osiem samolotów wielozadaniowych. W Wyższej Szkole Humanistycznej w Pułtusku rozpoczęła się pierwsza ogólnopolska olimpiada wiedzy o Unii Europejskiej. O indeksy dziesięciu uczelni ubiega się osiemdziesięciu uczniów szkół średnich, wyłonionych spośród dwudziestu pięciu tysięcy osób. Premier Leszek Miller, otwierając finał, zwrócił się do uczestników z apelem o zachęcenie rodziców, bliskich i znajomych do udziału w referendum akcesyjnym.
Serbska policja wie już, kto zlecił zabójstwo premiera Zorana Dżindżicia i kto go zamordował, powiedział minister spraw wewnętrznych Serbii Duszan Mihajlowicz. Główni podejrzani są jednak wciąż na wolności. Zastrzelonego trzy dni temu premiera pochowano w Belgradzie.
W uroczystościach pogrzebowych wzięły udział tysiące ludzi. Byli wśród nich między innymi przewodniczący Komisji Europejskiej Romano Prodi oraz minister spraw zagranicznych Niemiec Joschka Fischer. Ceremonię rozpoczęła msza żałobna w prawosławnej katedrze Świętego Sawy. Po nabożeństwie kondukt żałobny przeszedł ulicami miasta w kierunku głównego cmentarza w Belgradzie. Zoran Dżindżić spoczął w Alei Zasłużonych. Bezpieczeństwo uczestników ceremonii strzegły oddziały antyterrorystyczne. Serbski minister spraw wewnętrznych zapowiedział, że zabójstwo premiera nie będzie kolejną nierozwiązaną sprawą. Dodał, że ukrywający się przestępcy nie mają żadnej drogi ucieczki. W związku z zabójstwem policja zatrzymała już sto osiemdziesiąt jeden osób. Na wyspie Terceira, na należących do Portugalii Azorach trwają intensywne przygotowania do jutrzejszego nadzwyczajnego amerykańsko-brytyjsko-hiszpańskiego spotkania w sprawie Iraku. Premier Portugalii zapowiedział, że nie zapadnie tam deklaracja wojny, a szczyt będzie ostatnią szansą znalezienia pokojowego rozwiązania kryzysu. Decyzja o zorganizowaniu spotkania zapadła w piątek, gdy stało się jasne, że U S A nie są w stanie przeforsować w Radzie Bezpieczeństwa rezolucji zezwalającej na użycie siły wobec Iraku. Szef brytyjskiej dyplomacji Jack Straw powiedział, że Saddam Hussein wciąż ma czas na podporządkowanie się stawianym przez O N Z żądaniom pozbycia się broni masowego rażenia. Coraz bardziej prawdopodobna wojna z Irakiem budzi sprzeciw tysięcy ludzi w różnych zakątkach świata. W Tokio w antywojennej demonstracji wzięło udział ponad dziesięć tysięcy ludzi. W Moskwie pokojowy marsz zorganizowali komuniści. Demonstracja przeszła spod siedziby rosyjskiego M S Z-u przed budynek ambasady Stanów Zjednoczonych, wznosząc okrzyki Bush terrorysta. Antywojenne i antyamerykańskie nastroje demonstrowali także Irakijczycy. Największe manifestacje odbyły się w Bagdadzie i Tikrit, rodzinnym mieście Saddama Husajna.
Makabryczna pomyłka po wypadku polskiego busa we Włoszech, w którym pierwszego marca zginęło sześć osób. Jedną z ofiar miała być kobieta pochodząca z Kłodzka. Na godzinę przed pogrzebem okazało się, że w trumnie leży ciało innej kobiety, która podróżowała tym samym busem. Uznana za zmarłą żyje, w ciężkim stanie leży we włoskim szpitalu.
Za tragiczną pomyłkę odpowiedzialni są Włosi, to oni identyfikowali zwłoki. Trudno powiedzieć, dlaczego blondynkę pomylili z brunetką.
W sytuacji, kiedy zgon następuje poza granicami naszego kraju, akt zgonu wystawiany jest w miejscowości, w której ten zgon nastąpił.
O pomyłce rodzina uznanej za zmarłą dowiedziała się godzinę przed pogrzebem. Po telefonie z polskiej ambasady w Rzymie okazało się, że w trumnie jest ciało innej kobiety.
Trumna została opieczętowana pieczęciami konsularnymi na terenie Włoch, została przewieziona do kraju. W związku z powyższym na terenie kraju taka trumna już nie jest otwierana.
Uznana za zmarłą odzyskała wczoraj przytomność i potwierdziła swoją tożsamość. Rodziny poszkodowanych są w szoku, nie chcą rozmawiać z dziennikarzami. Nieoficjalnie wiadomo, że będą się ubiegały o odszkodowania.
Rolnicy próbują zablokować granicę w Świecku, ale do tej pory im się to nie udało. Ruch na granicy przebiega bez zakłóceń. Na drodze dojazdowej do przejścia granicznego policjanci ciągle zatrzymują samochody z protestującymi rolnikami.
Kilkunastu rolników na granicy spędziło noc, są zmęczeni, zdesperowani, czekali na wsparcie kolegów, ale ci nie dojechali, zatrzymani przez policję. Dwa autobusy z rolnikami pod eskortą opuściły województwo lubuskie. Kilka innych próbowało ominąć patrole. Bezskutecznie. Blokada Świecka jest protestem przeciw trudnej sytuacji na wsi. Rolnicy chcą natychmiastowego spotkania z premierem lub ministrem rolnictwa.
Jaki samochód jest najlepszy dla dygnitarza na Bliskim Wschodzie, obserwatora O N Z czy korespondenta wojennego? Oczywiście pancerny. Jedna z wrocławskich firm przerabia auta terenowe na wozy odporne na pociski, granaty i miny. Wyposażone są w antymagnetyczne podłogi, mikrofony w lusterkach oraz systemy G P S. Auto wjeżdżając do zakładu waży dwie tony i kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy euro, a wyjeżdża o ponad tonę cięższe i cztery razy droższe. Ten maleńki kot to serwal afrykański. Rexus, bo tak się wabi, jest jedynym okazem w Polsce. Ta rasa ma najczulszy słuch wśród kotów. Przez faraonów nazywane były władcami ciemności, ponieważ oczy pracują jak noktowizjery. Mają tak wyostrzone zmysły, że potrafią przewidzieć trzęsienie ziemi. Według właściciela Rexusa koty nie męczą się w warunkach domowych. Owszem, lubią przestrzeń, ale jak to koty nie gardzą kuwetą.
Adam Małysz po zwycięstwie w pierwszym konkursie w Lahti ma już czterdzieści osiem punktów przewagi nad drugim w klasyfikacji Pucharu Świata Svenem Hannawaldem. Do końca sezonu zostały jeszcze trzy konkursy, a więc do zdobycia jest jeszcze trzysta punktów. Jeśli Adamowi, Adamowi Małyszowi uda się utrzymać przewagę, to będzie pierwszym skoczkiem w historii, który triumfował w Pucharze Świata trzy razy, trzy razy z rzędu. Drugi konkurs w Lahti rozpocznie się za niecałe pół godziny.
W Lahti Adam Małysz pierwszy raz w tym sezonie skakał w żółtej koszulce lidera. Jak przystało na mistrza, w pierwszej serii zdobył sporą przewagę nad konkurentami. Skok na odległość stu dwudziestu dwóch metrów był lepszy o dwa i pół metra od skoku Matiego Hautameki. Trzeci był inny Fin Tami Kiuru, a czwarty główny rywal w walce o końcowe zwycięstwo w Pucharze Świata, Niemiec Sven Hannawald. W drugiej próbie Adam Małysz wylądował co prawda pół metra bliżej od Matiego Hautameki, ale przewaga z pierwszego skoku wystarczyła do zwycięstwa. W dzisiejszym konkursie Adam Małysz ma okazję do powiększenia przewagi nad Svenem Hannawaldem, który wczoraj ostatecznie był trzeci. Niemiec stracił w sumie do Polaka dziesięć metrów. Jednak za tydzień w ostatnich zawodach sezonu na mamuciej skoczni w Planicy Sven Hannawald może być groźny.
W Teleexpressie informacje muzyczne. W poniedziałek dwukrotnie w Warszawie wystąpi Midge Ure, wokalista znany z występów w zespołach Slik i Ultravox. Najpierw zaśpiewa w sali kongresowej, a potem w studiu radiowej Trójki. Pozostałe informacje muzyczne i Marek Sierocki.
Przegląd list przebojów. W Polsce najpopularniejsze są piosenka In This World Moby'ego oraz płyta Jana Borysewicza i Pawła Kukiza. W Stanach Zjednoczonych prowadzą utwór In the Club i album Get Rich or Die Trying tego samego wykonawcy, rapera fifty Cent. A w Wielkiej Brytanii krąży Come Away With Me Nory Jones i singiel Beautiful Christiny Aguilery. Muzyczna kartka z kalendarza. pięćdziesiąt trzy lata temu urodził się Romuald Czystaw, były wokalista Budki Suflera, a czterdzieści jeden lat temu na świat przyszedł Terence Trent D'Arby. W poniedziałek osiemdziesiąta szósta rocznica urodzin Nat King Cole'a. We wtorek minie dwadzieścia pięć lat od zwycięstwa U dwa w konkursie dla młodych talentów. W nagrodę zespół dostał pięćset funtów i mógł nagrać utwór w profesjonalnym studio. W Teleexpressie Edyta Geppert. Niedawno ukazała się pani nowa płyta Wierzę piosence, a promuje ją piosenka o dość prowokacyjnym tytule To się nie sprzeda, pani Geppert.
No rzeczywiście tytuł jest być może lekko prowokacyjny, ale na pewno nie pozbawiony drugiego dna. Wierzę jednak, że to się sprzeda, ponieważ płyta zawiera bardzo piękne, bardzo mądre teksty z nie mniej atrakcyjną muzyką i oprawą aranżacyjną.
To się nie sprzeda, Bo to się nie sprzeda, to się nie sprzeda.
No, oby się sprzedało. W Auli Politechniki Warszawskiej rozpoczyna się właśnie gala rozdania polskich nagród filmowych Orłów dwa tysiące trzy. Faworytem jest pianista Romana Polańskiego z nominacjami we wszystkich trzynastu kategoriach. Nawet gdyby, co jest mało prawdopodobne, film nie zdobył żadnej nagrody, Roman Polański i tak może być pewny statuetki, ponieważ jest laureatem nagrody za osiągnięcia życia.
Nazwiska laureatów do ostatniej chwili są owiane nieprzeniknioną mgłą tajemnicy. Wiadomo jedynie, że obok Romana Polańskiego, wyróżnionego za całokształt twórczości, nagrody specjalne odbiorą producent Jeremy Thomas i Jerzy Skolimowski, polski reżyser od lat mieszkający w Stanach Zjednoczonych. O statuetkę dla najlepszego filmu walczą obok pianisty Anioł w Krakowie, Dzień Świra, Eddie oraz Tam i z powrotem. Rekordzistą, jeśli chodzi o liczbę nominacji, jest Wojciech Kilar, nominowany za muzykę do pianisty, Zemsty i Suplementu. Szansę na więcej niż jedną statuetkę ma też Janusz Gajos, startujący w kategorii najlepsza rola męska za rolę w Zemście i Tam i z powrotem. Uroczystość wręczenia orłów retransmituje wieczorem telewizyjna Jedynka.
Różne są definicje tej grupy społecznej. Jedni mówią, że to pozerzy, inni, że elita i wzór do naśladowania. Tak czy inaczej, Warszawka, choć wielu za nią nie przepada, ma się całkiem dobrze.
Warszawka, czyli piękni, bogaci na topie. Nie jest to jednak twór jednolity. Mówi się nawet o rozłamie. Z jednej strony inteligencja i różnego rodzaju artyści. Konkurencyjna grupa to ludzie przy pieniądzach.
To są osoby, które się dość niepewnie czują, które nigdy nie słyszały o Pawlikowskiej, Jasnorzewskiej czy też Joyce'ie, ale potrafią w tydzień zarobić tyle, ile cała moja rodzina <laughs> zarobiła od początku istnienia, czyli od kilku pokoleń.
Obie Warszawki lubią bywać, szczególnie w lokalach na Placu Trzech Krzyży i w okolicach Teatru Wielkiego. Jak tam zabłysnąć, to wielka sztuka.
Bardzo luksusowa, śliczna panienka. Ona ma takiego małego psa i ten pies jej się tu mieści, o tu. On się nazywa Malte, coś, Bezon Malte jest taka, taka rasa. Tu się mieści jej i ona zajechała do tej, tam na Plac Trzech Krzyży, Wołgą.
A jeśli nie interesuje kogoś kariera w Warszawce, nie ma problemu. Paryż stoi otworem.
Wołgą zajechała? Dziwna sprawa. No, tak czy inaczej dobrze, że, Warszaw, że Warszawka jest, bo bez niej Warszawa byłaby niewątpliwie po prostu smutna i trochę nijaka. Transmisja ze skoków w Lahti już za chwilę w Jedynce. Ja zapraszam też na jutrzejszy Teleexpress o siedemnastej. Do widzenia Państwu.